Ty jesteś, z tego co mi wiadomo, teraz singielką, to na którego z panów mogłabyś zwrócić uwagę? W Love Island i w Hotelu Paradise.
W Hotelu Paradise od początku takim moim, zawiesiłam na niego oko, to Kamil, zdecydowanie, a w Love Island, kurde, nie pamiętam tak bardzo imion, ale jest taki nowy chłopak, Mundek?
Mundek! Mundek to jest w ogóle wulkan energii.
Tak, więc my byśmy się na pewno dogadali, bo on jest taki fajny, wesoły, przystojny, także myślę, że tak, że w tą stronę.
A myślisz, że z kim on się sparuje? Bo teraz jesteśmy jeszcze przed tym parowaniem.
Tak, racja.
I ja nie wiem, ja obstawiam Natalię, ale nie...
Tak, ja też Natalię. Oni rzeczywiście do siebie pasują, tylko wiesz co, to jest bardzo śmieszne, bo niby przeciwieństwa się przyciągają. Wiemy doskonale przecież, więc myślę, że możemy się mylić, ale zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu.
A co myślisz o Igorze? Bo z tego, co ja obserwuję sobie wśród internautów i wśród uczestniczek programu, to on chyba swoim wejściem zrobił takie największe show.
To ten, co ma taki akcent, aha.
Tak, to jest ten taki trochę surfer, blond grzywa, opaseczka na głowie.
Tak. Wiesz co, rzeczywiście zrobił duże wrażenie na dziewczynach. Mój typ to chyba do końca nie jest. Właśnie, no wiem, że tak nie można, ale trochę ten akcent chyba mnie męczy. Ale ogólnie bardzo pozytywni ludzie w jednym i w drugim programie, także gratulacje znowu dla produkcji, no. <laughs> Że fajnie wybrali uczestników.